Nie, co to jest? Co to jest? Nie, no.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie. Siema, siema, witamy Roundsy, kolejny odcinek z Flotharem.
Siemano, siema, siema. To my, dzisiaj Mati dostaje po dupie jak coś. Taki spoiler mały.
Je, powiem, powiem tak, jest taka szansa, y, dzisiaj odcinek bez kamerki, bo trochę wczoraj się posiedziało za długo, jestem zmęczony, rozjebany, y, no, to bez kamerki po prostu.
Mati, ja, ja bym powiedział, co Mati zrobił. Zachlał mordę, po prostu.
<laughs> Jest, jest, można tak nazwać, dlatego ja dzisiaj y, gram na spokojnie, więc ja blokuję tylko.
Nazywajmy rzeczy po imieniu, tak? No.
Ja...
Mati mi jeszcze o piątej pisał, że nie wie, czy będzie. Także widzowie, łapka w górę, naprawdę za to, że Mati o jedenastej jest w stanie nagrywać.
<laughs>
Naprawdę, to...
Tak, o dziesiątej wstałem, ale... Znaczy, obudziłem się o... Dobra, whatever. Wstałem o ósmej.
Whatever. Całą, całą historię opowiemy tutaj. O, o dobra.
Tak, o ósmej się obudziłem, ale stwierdziłem, że nie ma opcji, żebym wstał z łóżka.
<laughs> Jeszcze drzemka musiała wlecieć.
Więc... Yy, tak.
O, czekaj, co ty wziąłeś za kartę?
Nie powiem. A, powiem.
Aha.
Ja jestem dzisiaj oczywiście tym, blokerem. Ja tylko...
Hakerem?
Blok... Blokerem!
Aha, Jezu, mówię hakerem? O co chodzi?
Ty, ale ja ci nic nie zrobię, jak blokuję, tylko potrzebuję jakichś obrażeń.
No tak, zgadza się, no zgadza się. No, no. Dobrze, dobrze, że to zauważyłeś, wiesz?
Angelic, blocking launches, okej.
Tilt charge. Nie, o nie, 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 nie możesz.
No.
Increase.
Blocking launches you forward and gives you a second automatic block.
Forward and give.
Ej, dobra, jak to się złączy? Bo ja mam teleport.
No to będziesz miał e, jeszcze więcej bloków. Pozdro. I umierasz. Piu, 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 piu.
Czekaj, to jest zbugowane jakieś?
Ty jesteś. Dobra. Coś, coś ci chyba się popsuły karty, co?
Spokojnie, daj mi chwilkę.
<laughs> Nie, no.
No nie, nie mam nic.
Nie, nie możesz. Nie, nie możesz tego.
No nie mogę.
Weź najgorsze jakieś. Dzisiaj bierz najgorsze karty.
Hmm.
O właśnie, trzeba będzie zrobić, że przeciwnik będzie wybierał ci karty, które bierzesz.
Dobrze, no można też tak zrobić.
No. No. Gdzie tak się właśnie wymyśla y, pomysły na odcinki.
Po co mi reload speed?
Cold bullets, bunch more bullets slow.
Dobra, wezmę sobie jakieś takie supportowe same.
O, czyli grasz dzisiaj supportem, okej.
Tak.
O! Z... Ała? No nie skacz tak! Daj mi strzelić. Dobra. Dobra, no.
Dobra, zastrzelę cię po prostu i tyle, co, co ja się będę...
<laughs> Yeah, ale ty jesteś zbyt zwinny. Reload speed, tak, tak, bo get a random rare card. Dobra, jackpot.
Uuu.
Zobaczymy, co tutaj dostanę. Teleport. Blocking.
No to jest to samo, co ja mam.
Blocking teleport. Aha, okej. To takie, nie wiem, czy to jest... O kurde!
No, masz flesza.
No. Ciu.
Aha.
<laughs>
Świetnie, świetnie, świetnie.
To pojedynek najszybszych kuleczek będzie.
Czekam. Czemu dostaję to na przykład, kiedy ja już mam to?
Właśnie, bo może się to jakoś kombuje ze sobą. A, nowe karty.
Bullet wrap.
Eee, Bullets aim.
B, B, B.
Ojejku. Kiedy się odbijają. Aha, czyli...
Dobra, szukamy.
Ty... To może do jutra będziesz.
O! O!
O, o.
No i dziękuję. Wreszcie coś, co zadaje obrażenia z blokiem.
No nie, no jak... No i widzicie, tak to jest, Mati abuzuje jakieś tego. Gówno.
A to sobie zadaję, czy tobie?
Odejdź.
Chwileczkę. Ty mnie trafiłeś?
Tak. No z... Ała!
Okej. Okay.
<laughs> Będę...
Za dużo skaczę, jak małpa. Przecież ja tym nie jestem w stanie kontrolować nic.
No!
No jak ja mam niby cię trafić tym blokiem?
Mati, ja będę...
Przecież to nie ma sensu żadnego. O dobra.
Kurde, jest, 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 jest!
Nie ma. Moim zdaniem zepsułem sobie jednym wyborem.
Reload, y, bullets have push target. Multiple bullets stun opponents, reload. Um...
No i co?
Dobra.
Co?
Dużo zielonego było.
O!
To oznacza, że dobre jest.
Ym, zielone, zielone.
Tyk. O Jezu. Okej, okej. Co ty próbujesz? Gościu. Gościu! Nie no, ty...
Ty, ja nawet zadaję jakieś obrażenie.
No tak, coś tam bijesz. Aha, dobra, ja w drugą stronę, bo to było...
Ty!
Dobra, dobra, już rozumiem, o co chodzi. Już...
Ała, ała.
<laughs> No nie.
Kurde. Kurde. Di, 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 di.
Jest! Nie, to są takie pojedynki teraz już, bo nie.
O. Mm, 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 mm,
O! Mhm.
mm.
Naprawdę, ja no, nienawidzę, jak ktoś gra pod bloki.
A ile razy grałem pod bloki?
No, z pięćdziesiąt razy.
Z pięćdziesiąt razy.
Tak, z pięćdziesiąt, tak spokojnie z pięćdziesiąt. No i po co to robisz? No i po co to robisz? Dobra, i tak umrzesz, się wywalisz zaraz.
Nie umrę. Właśnie, że cię zabijam. Boże, ty, a zostałeś rozklikany teraz.
No, lower block cooldown, więcej H P, więcej H P, grawitacja.
O!
Dobra, biorę to. Bo też muszę, yy, że mam mniejszy cooldown na blok.
Co ty wziąłeś?
Bo ja te...
Ale po co? Przecież to ja blokuję, nie ty. Więc może spadaj?
Ale mój blok jest kontrblokiem.
S- nie robi się tak. Wychodzimy.
Tak, muszę, muszę, muszę.
Panowie, wychodzimy.
<laughs> Panowie, wychodzimy. O. No i, no i widzisz, no i po co ci to było?
A! Ej, ale powiem ci jedną rzecz, co mi ktoś napisał. I przetestuję ją.
No.
Nie strzelaj na...
Oj, sorry.
A! Moje serce.
Sorry. Przetestuję, dobra, co? To możemy to przetestować. Sup.
Nie. Nie możesz.
A...
Ty, to wygląda jak taka O P karta.
Ale to chyba nie może być O P karta, bo, bo to jest spawn a field that pulls enemies and stuns after a while. Ja nic nie robię poza tym, że cię zestunuję, więc no odpowiedź jest prosta.
Nie wiem, no co, co, co mamy sprawdzić?
A, nie wiem teraz się to sprawdzić szczerze. Kurde, znów się tutaj... Yy... Aha.
<laughs> No, no mów, mów, mów.
Dobra, już, już, już mówię, co, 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 co chcę powiedzieć. Że ktoś mi napisał, że w... Sy... Czekaj.
Mhm. Block cooldown.
Sentry? Czekaj, co?
W sytuacji.
Tak. Jak spadasz na ziemię i dotykasz yy, dna, nie? Zadajesz sobie obrażenia, ale jak klikniesz blok, to cię powinno wyrzucić w powietrze.
A cię chyba wyrzuciło. Tak można po... Tak, tak mi się zdaje. O, no dobra, to...
Nie wiem. Czekaj, jak, co ta moja karta robi?
<laughs>
Blocking switches between normal and sentry configuration.
Pick up the bullets that have hit you. O. Warpath over. <laughs> Nie możesz.
Hmm. Dobra.
Mm, ale połączenie kart masz piękne.
Ta. Na razie nic jeszcze nie, nie zrobiłem.
No, co? Aha.
Okej, dobra, zaczynamy.
No, no fajnie, fajnie.
<laughs> Zaczynamy!
<laughs> Fajna zabawa. Cold Bullets.
<laughs>
Um, dobra. To powinno być idealne na ciebie. Znaczy, w sumie no, tak naprawdę, czekaj.
Nie powinno być.
Blocking Lotus Hills. Aha. Dobra, muszę ciebie na dystans trzymać. To jest proste. Ty sam się, ty sam się, ty sam się zabijasz. Po co ja mam w ciebie strzelać?
Ja się sam zabijam?
Tak, właśnie, no jak widać nie zamknąłem.
Aha, no. Jeszcze potrzebuję troszkę H P i, i będzie.
Tak, jeszcze pięćdziesiąt kart sobie weź tam.
Hmm. Hmm.
Mhm.
Hmm.
Hmm, chyba nowe karty, co?
Gain a random treasure if you find a magic compass card.
Lifesteal.
Dobra, zobaczymy.
O, no lifesteal będzie dobry tutaj. Bo będziesz...
Pytanie, czy lifesteal działa też na te obrażenia wszystkie, czy tylko z pistoletu?
No, wydaje mi się, że wszystkie.
Jakim cudem ja dostałem, jak to blokowałem?
A, ja ci nie powiem, ale wiem. Co ty robisz? No co to? Ja nic nie mogę zrobić. Nic nie mogę, nic.
Stary, ja klikam cały czas prawy przycisk, bo ja ogarnąłem, że ja mam troszkę mniejszy cooldown niż myślę.
Dobra. Więcej pocisków. Nie wiem, muszę cię jakoś utrzymać na dystans. Po prostu.
Nie ma opcji.
Aha, dobra, to tak działa. Ja nawet jak szarżuję, to ja nic nie robię, po prostu. Wildcard. Yy...
Uuu, a, to, to, to w sumie nie.
Nie. D K. Dobra.
Aha! No dobra, bierz, bierz te powalone karty.
<laughs>
Bierz, bierz.
Muszę.
Ej, co się stało z moim kolorem?
Właśnie... Masz...
Aha. <laughs> Mam cztery sekundy, żeby ciebie załatwić.
Super zabawa jest.
Masochista. Mm, survivalist, reload speed. Dobra.
Szczerze, ja to bym ci się dał zabić, żeby dostać tylko jeszcze jakąś O P kartę.
<laughs> Nie ma tak. Okej, to mam zmniejszone obrażenia. Ała, ała!
Dobra.
Okej, masz full H P.
Ała. Więc chyba to, to mnie leczy.
Ale comeback.
To mnie leczy w takim razie.
Moonwalker. Bullets explode on impact. Bo... Dobra, więcej H P.
A no, ty jesteś po prostu głupi.
Co? Ale co? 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 Aha, aha. Nie no. Ja nawet nie mam jak uciec.
Ale ja ci nic nie robię już teraz.
Nie, no, pamiętaj, że ja mam tą kartę, która w ciągu czterech sekund mi zadajesz obrażenia.
A, okej. Okej. Masz taką kartę?
No. No tak, że moje obrażenia są rozłożone na cztery sekundy.
A, no to jesteś głupi.
Reloading.
Niefajne.
O!
Co to, co to?
Przeładowywanie broni leczy mi piętnaście procent mojego H P.
A. Aha. Spadaj na ziemię.
Nie.
Idź sobie.
Jak będę szybko przeładowywał, to będę się leczył nieskończoność.
Aha, umarłem.
Dobra. To jest, to jest plan.
To jest plan.
Będę przeładowywał i dam sobie milion H P teraz.
Dobra, to zobaczymy.
Wszystko pod H P lecę. O.
O.
<laughs> A spowalniasz...
Because you go without taking damage. You get block back when deal damage.
Nie, to nie.
Czekaj.
Co? Kiedy zadasz mi obrażenia... O nie.
Czy to oznacza, że będę mógł cały czas klikać blok w sytuacji...
Tak. Yy, tak. Tak, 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 tak.
Okej. Okej.
Najprawdopodobniej yy, właśnie dostałeś taką kartę.
Dobrze.
Nie, co to jest?
<laughs>
Co to jest? Nie, no. Takie kombo tutaj można robić.
Okej. Zadziałało. Dobra, jeszcze, jeszcze parę rundek.
O. Tak, jeszcze parę rundek, na które nie będę miał.
Jeszcze daj mi popatrzeć.
Mhm.
Ty, ja, ciekawe jak to się stakuje. Ten D K dwa razy.
Dobra. O, może, nie, no raczej, no nie wiem, nie wiem, nie, nie mam pomysłu. Ale i strzelajcie! Odejdź ode mnie!
O, czekaj, ty coś... Co się dzieje ze mną?
No, i tak mi zadajesz H P, znaczy zadajesz obrażenia.
A, dobra. Okej. I się leczę jeszcze z tego, Boże.
Eee, Blocking creates a healing field.
O, co byłoby dla mnie dobre.
<laughs> To by się tobie przydało.
Ej, no nie bierz tak.
Ale czemu? Powiedz mi.
H P bierzesz. Ty zobacz, ile ja mam naboi w ogóle.
Muszę, jakbyś nie...
A, już zniknęły. Miałem tak dużo.
Dobra. Piu, piu, piu.
Dobra.
Chodź tutaj do mnie. O, teraz zobacz, widzisz, ile mam pocisków?
Okej, mogę to przeładować?
A!
No, o kurde!
Dobra, wiem! To jest ta moja moc, co ja sobie odblokowałem, jak się nazywa. To, że zmieniam y, tryby. I teraz mam tryb Sentry. Jestem o, o wolniejszy i ledwo co skaczę.
Aha!
Aha.
<laughs> Ale porąbane to jest.
Nie, nie mogę.
Tak? Właśnie...
Aha.
Dobra, ja się rzeczywiście leczę. O, co ty, co się stało?
Za, zadałem sobie samo wrażenia.
Ja...
Jakoś... Aha.
Nie wiem, moja broń nic nie robi, ale mam dużo H P. To jest jakby...
Blocking silences enemies.
Blocking sign... Nie.
<laughs> Ha. Ha.
Oj, o, increase.
Blocking increases the damage and speed of your next shot. To nie.
Nie, to bym wziął, no.
To bym wziął.
No, to się wydaje. Aż mnie ciekawi, jakie to będzie O P chore gówno.
Ale jaki ty wielki jesteś.
No bo mam dużo H P. Piu, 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 piu.
A mnie ciekawi, jak to będzie
Aha, dobra, to <laughs> fajnie działa.
silensowało. Co to dokładnie znaczy? Że ty nie możesz co robić? Nic?
Ja chyba nie mogę strzelać.
Możesz...
O kurde, no nie mogę strzelać.
Ty... Jezus Maria. Przecież to jest najbardziej O P gówno.
Nie mogę strzelać.
No dobra, wtedy było bardziej chyba, co klikałem prawie się gra kończyła.
Nic.
Ale to tak wyglądało sensownie pod koniec. Także po prostu było ziu, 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 ziu.
No,
Wiesz, o co chodzi.
no wiem, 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 wiem. Jakby szkoda, że ja nie mam żadnej odpowiedzi.
Bo zrobiłeś sobie jakąś, hyb- jakąś hybrydę, która nie wiadomo co robi.
Żadnej.
Trochę tu, trochę tam.
Dużo H P ma.
Masz H P, zadajesz mi zero obrażeń.
No. No, a, i nie mam, ty, mam wolne pociski bardzo.
No.
To jest też ten problem.
O, no i...
Chcesz je-, jeszcze, czy już koniec?
Yy, nie, no to już koniec.
Okej, myślałem, że jeszcze jedną zagramy.
No dobra, no taki jesteś, chcesz?
Dobra.
Naprawdę?
Tak, no chcę zobaczyć po prostu, co tam jeszcze.
Ale to muszę przegrać, żeby sobie coś...
Implode, Nimble.
Yy...
Uh.
O.
Mm. Dobra.
No i ty sobie w H P dajesz.
<laughs> Gigant!
Powiedz.
Dobra, idzie.
Zaraz za duży będziesz, żeby przejść po prostu pomiędzy tymi bloczkami.
Ała.
Cichutko.
Tak, to rzeczywiście, to like, tak to działa.
Ciii. Przecież ty nic nie możesz robić w takiej sytuacji.
Tak, ja sobie stoję po prostu i czekam.
<laughs>
I czekam na śmierć.
Nie no, nie no.
Movement speed, bullet drill.
Drill through walls. O ty, to wydaje się być broken.
O, to by było spoko. No. Dobra, biorę. Zobaczymy, czy to cokolwiek zmieni.
Czyli to jest praktycznie to, jak wtedy były niewidzialne pociski, tak? Zaraz strze- No.
Czekaj. Aha. Aha, dobra, to w ten sposób działa.
A.
Okej, no ale ty podchodzisz do mnie i wiesz.
No, <laughs> no i potem jest już koniec.
I siemano.
Dobra. Nie chcę, żeby to wyglądało, że ci się daje zabić, ale...
Ale dajesz się, żeby zobaczyć jaką kartę jeszcze.
Tak, chcę, chcę, chcę jakąś kartę.
No.
Kartę dajcie.
Karta, karta, karta.
Co?
Aha. O, Demonic Possession.
To już raz miałem wtedy.
Ale może tutaj coś jeszcze będzie fajniejszego. Jakiś combo.
Bo wtedy, wtedy pamiętam, że jak było to Demonic Possession.
Kliknij prawem na przykład.
A, teraz jestem.
Okej.
Nie, nie wiem. To mi zadało pół H P i nie wiem.
No właśnie widziałem.
A, strzelam jakimś...
A, ja... Ja, ja, ja nie mogę nic... Patrz, strzelam coś?
Ty, ja latam.
Ale ty się leczysz. Ty się... Hmm. No nie, nie, nie ma szans.
I, i tak, tak, no nie ma szans. Nie ma. Wydaje mi się szczerze, buildy pod blok są bardziej broken niż jakiekolwiek inne.
Po prostu. Nie ma kontry na to. No, bo ty szybko po prostu się yy, przyklejasz do przeciwnika i go nie puszczasz.
No, tak jest.
No i nic, no nie ma kontry na to. Nie ma.
Nie ma kontry, nie ma.
Nie ma.
No dobrze, w takim razie dziękujemy za oglądanie. Wbijajcie do Flothara, link jest w opisie i widzimy się już niedługo. Pa, pa.
Nie ma.